You won't get away.
Okej, moi drodzy, siemanko, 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 witam was najgrubszy suchy w mieście. Niestety znowu po nieco dłuższej przerwie, tym razem spowodowanej nie z mojej winy, a z winy mojego komputera. Słuchajcie, po 5 miesiącach padła karta graficzna, co najśmieszniejsze, najpierw padła raz, odesłałem na gwarancję do reklamacji, po czym w serwisie panowie podpięli komputer, okazało się, że działa, wszystko zrobili testy, <laughs> okazało się, że karta śmiga jak szalona. Po czym odesłali mi komputer, gdy komputer otrzymałem, włączyłem. Okazało się, że wyskoczyły zielone piksele i wyskoczył błąd 43, że urządzenie zostało odłączone, czyli mój RTX 3070 uległ awarii. Oczywiście bawiłem się sterownikami, ale nic to nie dało. Spakowałem komputer ponownie, odesłałem. No i czekam i tym samym, moi drodzy, od 2 tygodni nie mam komputera. Odcineczek przygotowuję dla Was na laptopie. No niestety laptop nie nadaje się już do takiego streamowania, po prostu no nie jest w stanie pociągnąć, a też nie chcę wracać jakby do tych czasów, gdy będę streamował bez kamery, a na pewno z kamerą już ten laptop zdecydowanie by nie pociągnął streama, także nawet się w to nie bawię. Czekamy na komputer, czekajcie, na pewno te streamy wrócą i grube jazdy będą. Przypominam, na 2000 subów będziemy rozdawać kosę, także jeśli jeszcze nie wbiłeś suba, to zostaw go teraz. Dobra, szybciutko, moi drodzy, mój pick'em, faza pretendentów, siadło 5 strzałów, na szczęście, chociaż no niewiele brakowało. Także no, tutaj Astralis mocno trochę jestem zaskoczony, ale no ważne, że te 5 siadło. Przypominam, że poprzednio udało się trafić mi wszystkie typy, łącznie z finałem podczas poprzedniego Majora. Pochwalę się, pochwalę się. I jak widzicie, piękny diamentowy żeton z PGL Stockholm 2021. No wtedy siadło pięknie i wtedy z tą różnicą, że wtedy posiłkowałem się troszeczkę innymi youtuberami, słuchałem, oglądałem bardziej ich, a nie to, co dzieje się w danym momencie na meczach na naszej pro scenie CS-a. A tym razem właśnie postanowiłem, że sam będę typował. Troszeczkę oglądałem spotkań, szczególnie jeśli chodzi o RMR-y, gdzie walczyło Anonimo. No i teraz też staram się w miarę śledzić, jak tylko mam czas. Także postanowiłem, że spróbuję sam przykombinować. Dobra, 5 strzał siadło. Pokażę Wam teraz, jak ja będę typował fazę legend. I myślę, że tak, zaczniemy sobie od tych pewniaków. Tradycyjnie najpierw tutaj obstawiamy tych pewniaków, którzy wejdą, tak, żebyśmy nie ryzykowali tu 3-0-0-3, bo to jest najciężej trafić. Tak więc oczywiście no Navi, czyli zwycięzcy poprzedniego Majora. G2 oczywiście z Niko na pokładzie.
Również no tutaj finaliści, no nie ma chyba opcji, żeby oni nie przeszli dalej. Patriotyczny akcent, czyli naszych dwóch polskich zawodników ENCE. Również myślę, że nie będą mieli jakichś większych problemów. Vitality również myślę, że tutaj jest to w miarę pewna drużyna. No i teraz ewentualnie mogłyby się zaczynać jakieś problemy. Cloud9. Cloud9, czyli były Gambit. Myślę, że też tutaj powinni się pojawić. Heroic też spoko gierkę grają, więc myślę, że tutaj też nie będzie jakiegoś zaskoczenia. No i tu mamy problem, przyznam szczerze, ale chyba po prostu zagram tak dosyć bezpiecznie i sobie damy FaZe Clan tutaj do tej siódemeczki. I teraz tak, kogo na 3-0? Kogo na 3-0? No i tu jest problem. I tu jest problem. Kto tu może zaskoczyć? Mnie zaskoczył, powiem wam szczerze, Team Spirit, na którego nie stawiałem w fazie pretendentów. Więc być może bym tutaj zaryzykował taki Team Spiricik. A z drugiej strony mamy Furię. Pomiędzy te dwie drużyny bym próbował i... Ale dobra, weźmiemy Furię. Weźmiemy Furię. Nie będę jednak ryzykantem zbyt dużym. No i na 0-3. Na 0-3 tutaj myślę, że Bad News Eagles to jest chyba największe prawdopodobieństwo. I chyba nie będę nic tutaj kombinował. No też tam słyszałem, że Imperial Esports sobie ciężko tam przędą i jakieś tam mają problemy wewnątrz zespołu. Ale ja sobie postawię na Bad News Eagles i może siądzie. Także słuchajcie, tak wygląda mój pick'em. Mam nadzieję, że uda się przejść do kolejnego etapu. Zaktualizuj, żebym nie <laughs> zapomniał, bo sobie znowu wyszedł i byłoby lipa. Także mamy, słuchajcie, mamy Navi, G2, ENCE, Vitality, Cloud9, Heroic, FaZe Clan. To są moje 7 typów, mam nadzieję, że wejdą. 3-0 Furia, 0-3 Bad News Eagles. Tak to wygląda. I co? Może jeszcze tak myślę, że jak już jesteśmy tutaj, to przy okazji sobie otworzymy jakieś paczuszki. Paczuszki.
Z Antwerpu. I też pewnie nie wszyscy wiedzą, bo być może jeszcze są tacy, którzy nie wiedzą, jak się odbiera paczuszki do otwierania. I słuchajcie, wystarczy sobie zrobić tak. Pyk. Wybrać meczyk. My sobie wybierzemy meczyk ANS, powiedzmy jakiś, tak. I sobie otworzymy, słuchajcie, Dust 2. Wybieracie sobie meczyk i odbierz zestaw pamiątkowy z tego meczu. I to wszystko, pyk. Nie wiem, ile mam. Aha, mam 3 do odebrania. To otworzymy sobie wszystkie 3 dzisiaj. Dlaczegoż by nie? Już jeden otworzyłem, nic nie wypadło. A co ja to wziąłem? Wziąłem to. Wezmę to. Proszę bardzo. I wezmę Ancient. Proszę bardzo. I mamy wszystkie 3. Otworzymy sobie, może coś wyleci. Ostatnio, słuchajcie, na streamach wylatują normalnie jakieś cuda na kiju, więc nie spodziewam się, że teraz coś fajnego mi wyleci. To wyleciało mi dzisiaj. Rewolwer, no nie za piękny. To wyleciało mi, słuchajcie, z meczu, ze strefy zagrożenia, także całkiem spoko. 4 zeta, piechotą nie chodzi. A to wyleciało mi ostatnio na streamie. Kto nie widział, zapraszam, chyba... Aha, nie robiłem jeszcze z tego shota, ale jakbyście chcieli, to zobaczcie sobie live'a z kamerą. Myślę, że było całkiem sympatycznie. I oczywiście następny live, jak tylko komputer dostanę, to również będzie live z kamerą, także dzisiaj Was zapraszam. Będziemy rozdawać fajne skiny, będziemy grać. A na 2000 subów, przypominam, rozdaję kosę. Rozdaję kosę dla widza. Kosa ufundowana przez Toxicality, 2K Special Gift. Ta koska trafi do kogoś z Was, moi drodzy. Czekamy też na Maxia, który ma do odebrania tą koskę za poprzedniego streama i M4 również dla Maxia. Nie wiem, Maxiu wysłał potężnego donata, ale się na razie nie odzywa, chociaż no akurat może nie siadł mu ten termin na streama ostatni. Dobra, bo znowu się rozgaduję, rozgaduję, ale dawno się nie widzieliśmy, stąd tyle mojego gadania. Otwieramy na zakończenie, żeby jakiś dobry ślad pozostał. To sobie otwórzmy. Oj, coś tam ładnego było. Oj, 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 jakie kolorowe rzeczy lecą, ale my dostajemy coś wspaniałego. Coś wspaniałego. Ale 006, słuchajcie, Factory New. Dobra, coś wspaniałego. Lecimy dalej. Tu mamy AWP oczywiście byśmy chcieli.
Poprosimy. Poprosimy, poprosimy. No dobra, słuchajcie, mamy przynajmniej CZ-kę 003 nawet, także sztosik. Proszę bardzo, elegancko. Przypominam Wam, że z tych skinów, które wypadają właśnie z Souvenir Package, nie możecie z nich robić kontraktów. Także to jest taka lipa troszeczkę. Dlatego te skiny, które są tutaj białe, czy lekko niebieskie, czy niebieskie, one są prawie nic nie warte, no bo automatycznie nie można z nimi nic zrobić. No ale jakby taka arabeska mi teraz wypadła, no nie obraziłbym się. Myślę, że chętnie bym taką arabeskę przyjął. O, ale przeleciały rzeczy. No ale my mamy wybielony, słuchajcie, dawno nie widziałem tych skinów, więc jakżeż się cieszę, że ten wybielony jest tak brzydki, że to jest szok. Dobra, i to by było, moi drodzy, na tyle. Mam nadzieję, że pick'emy siądą i będziemy mogli obstawiać fazę kolejną. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu dostanę już komputer, także wstępnie zapowiadam się, że będzie streamek w przyszłym tygodniu. Zapraszam Was już dzisiaj. Zostawcie suba, 2000 subów, słuchajcie, i robimy live'a specjalnego, gdzie będzie kosa do wygrania dla widza. Także warto suba zostawić, łapkę w górę i komentarz. I dajcie znać, czy Wy też obstawialiście, jak obstawialiście i czy trafiliście. Widzimy się, słyszymy się wkrótce. Do usłyszenia, do zobaczenia. Elo!